Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku realizowanym w czasie pandemii przez Staszowski Ośrodek Kultury, a którego celem jest prezentowanie różnych przedmiotów, których już często dzisiaj nie ma, a które dawniej służyły ludziom do życia. Oglądaliście Państwo przedmioty, które służyły do prania, do prasowania, które wykorzystywane były w inny sposób w gospodarstwach domowych, a teraz przyszedł czas na to, aby pokazać Wam przedmioty, które służyły do ważenia. Wraz z rozwojem cywilizacji człowiek rozwijał swoje umiejętności handlowe. Nastąpiła potrzeba tego, aby udoskonalać te formy handlu poprzez między innymi wykorzystywanie urządzeń, które służyły do ważenia. Było to ważenie towarów, złota, srebra, metali szlachetnych, było to ważenie żywności, grochu, yy, maku, innych yy, płodów rolnych, które powodowało, że ludzkość musiała wymyślić jakieś urządzenia, które służyłyby ich ważeniu. I takimi urządzeniami były wagi. Niektóre nie zmieniły się bardzo na przestrzeni wieków, a nawet tysiącleci. I przykładem tego mogą być chociażby wagi szelkowe, które zaprezentuję. Najstarszą wagą, którą tutaj Państwo widzicie, jest waga w kształcie kuli. Była to waga typu wiszącego. Ja za chwilę zaprezentuję, w jaki sposób tą wagą ważono. Wagę tę wieszano i yy, z drugiej strony yy, w odpowiedni sposób umieszczano określone towary. Yy, Ta gałka miała odpowiednią jedną yy, miarę wagi, także stanowiła jakby punkt odniesienia do ważonych przedmiotów. I oto kolejne wagi, przedmioty, które służyły do ważenia towarów, wagi tak zwane wieszakowe. Tutaj znajdowała się przedziałka, podziałka, która powodowała, a w jaki sposób dany towar ważono.
Kolejna waga, waga wisząca, sprężynowa. Tutaj wieszano towar i pod wpływem jego ciężaru waga ukazywała się na tej podziałce, która tutaj z tej strony się znajduje. Waga wykonana z mosiądzu. I kolejna waga typu sprężynowego również działała na zasadzie sprężyny, która uginała się pod wpływem ciężaru towaru. Tutaj ustawiano szalki z towarem i pod wpływem naciskania tu znajdowała się wskazówka, wskazywała ona wagę danego towaru, waga już bardziej nowoczesna i stanowiąca pewien etap w rozwoju właśnie sztuki ważenia. I kolejna waga, waga szalkowa, bardzo popularna. Ta waga ma około stu pięćdziesięciu lat. Jest to waga wykonywana w Cesarstwie Rosyjskim. Ma tutaj specjalne mosiężne oznaczenia, które były między innymi również symbolem waga. Jak ważono? Ano ważono w taki sposób, że na jednej szali kładziono odważnik, to jest tak zwany odważnik funtowy, carski, bardzo popularny w naszym mieście z uwagi na to, że tutaj znajdował się zabór rosyjski. Kładziono go na jednej szalce, a na drugiej kładziono towar i w ten sposób odliczano odpowiednią masę danego towaru. Oczywiście wagi te były również mniejsze, były to wagi aptekarskie, a kolejnym typem Wagi jest ta właśnie waga szalkowa. Ja ją zaprezentuję tutaj. Waga pochodzi z końca dziewiętnastego wieku. Bardzo charakterystyczne wykonanie, bowiem wykonana była z żeliwa. Te żeliwne odlewy wykonywane były między innymi w zakładach odlewniczych w późniejszym okresie czasu w Staropolskim okresie, okręgu przemysłowym. A do ważenia służyły oczywiście odważniki. Ja zaprezentowałem tutaj odważnik funtowy rosyjski. Oprócz tego były to różnego rodzaju odważniki tego typu wykonywane już w okresie międzywojennym, a także ten stary, powiedzmy osiemnastowieczny, datowany na osiemnasty wiek odważnik. Odważniki wykonywane były bądź z metalu, z żelaza, bądź też z mosiądzu, bądź też były wykonywane z porcelany. Symbol wagi znalazł też odbicie w sądownictwie. Waga bowiem dzierżona jest w lewej ręce przez Temidę, w prawej ręce Temida trzyma miecz, a oczywiście symbolizuje waga tutaj sprawiedliwość, to, że złe i dobre uczynki będą odważone w sposób jak najbardziej sprawiedliwy, obiektywny i zgodny z prawdą.